Okej, wczoraj przyszła paczuszka z Thomanna. Czy się nic nie zawiesiło? Nic się nie zawiesiło. Dwa zasilacze, dwie kostki efektowe do gitary, pedały, kostki, pedały dziwnie brzmi, więc lepiej nie zostańmy przy kostkach. Jak się dostać do tej paczki, nie niszcząc kartonu? Czy się tak w ogóle da? Jest dziwnie zaklejony. Ale tu chyba trzeba rozerwać przez środek, przejechać. Pierwszy raz otwieram coś takiego. Chyba coś zepsułem, bo to się nadal nie chce otworzyć. Ale ten pasek jakoś tak, no nie wiem, całkiem, że tak powiem, prawidłowo sobie szedł, ale nadal nie mogę się dostać do środka, więc chyba nie tak jednak to się otwiera. Tu jest jeszcze zgrzane po bokach. No dobra. Coś czuję, że trzeba będzie po prostu to rozerwać. Boże! Strasznie jakoś ciężko było się dostać do tego. A od kiedy to oni dają papierowe faktury? Pierwszy raz. Pierwszy raz. Jestem troszeczkę podekscytowany, nie ukrywam, bo to są moje pierwsze kostki gitarowe. I jedna z nich jest, że tak powiem, na wymarciu. Ciężko już je dostać, tylko w niektórych sklepach można je dostać. W Polsce już w ogóle ich nie ma nigdzie do kupienia. Nowych. Jakieś tam używane się widziałem na OLX-ie, jedna pojawiła. Zasilacz NT0910. Z tego co pamiętam, ale nie chcę tutaj nic złego powiedzieć, a nie znam się dokładnie, jak to wyglądają końcówki, ale chyba, nie, nawet nie będę mówił. W każdym razie było w rekomendowanych produktach do danych efektów gitarowych i obie końcówki pasują do obu efektów, tak? Także jakiś tam najprostszy zasilacz sygnowany firmą Thomann. Odkładamy tu jeden. Nie ma napisanych żadnych informacji i nie pamiętam, czy na rękawie było plus, czy w centrum było minus, nie pamiętam. W każdym razie zasilacze były z rekomendowanej listy z produktu, które kupowałem, więc nie powinno być pomyłki. Na kablu też tutaj nic nie widzę napisane, ale to zaraz wszystko się okaże. Dobra.
Mamy jeszcze jakieś więcej dziwnych papierków. Dziwne, bo Thomann nigdy nie dawał żadnych rzeczy. You are happy to with your community, so we and we will definitely appreciate giving your feedback. Feedback. Dobra. Feedback, feedback, feedback. Zobaczymy, jak solwują problem, jak będę chciał dużą kolumnę Marshalla odsyłać. A się wszystko okaże. No i co? Mamy tak. Ramka szumów. Z tego co wiem, to się tak nazywa po polsku. Noise Gate, DECI-MATE firmy ISP. Ładna instrukcja obsługi. Na początku myślałem, że będę podpinał dwa pedały naraz. Audio output, input, on off switch, through bypass, threshold, external power, connector, audio input. Tyle. Pokazany jest gdzie w łańcuchu tego wszystkiego powinno się go umieścić. I z gitary do tego output to the next pedal or guitar amplifier. Ok. Tak właśnie będziemy podłączali w ten sposób. Tu jeszcze mamy tak, najpierw kompresor, fuzz, distortion, overdrive do send. Nie, źle. A, że jeszcze można, dobra. Wiem, o co chodzi. Jeszcze można jeszcze troszeczkę, można jeszcze w efekty wpuścić ten pedał. In the configuration shown below, the DECI-MATE and the effect of guitar. Okej. Dobra. Fajny woreczek. Pierniczony delikatnie. No i w środku mamy noise gate. Ok, jedno pokrętło. Fajny opór. Kosteczka wygląda dosyć solidnie. Nie ma wejścia na baterię, także tylko i wyłącznie z zasilacza może być zasilany ten noise gate. Wejść, a nie, są, przepraszam, jest out i jest in. Dobra. No i tyle tak naprawdę. Malutka kosteczka.
Jedna dioda. On, off. Zobaczymy, jak to działa. Mój Les Paul gibsonowski jest strasznie głośny i co chwilę jakieś feedbacki wylatują albo szumy. Także przetestuję na Gibsonie. I zresztą drugą kostkę, która właśnie, co wspominałem wcześniej, że jest troszeczkę już na wymarciu, bo naprawdę w Europie ciężko ją dostać. Znaczy w Europie jeszcze nie, ale w Polsce już się jej nigdzie nie dostanie nowej w sklepie, z tego co widziałem. Natomiast nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, mniejsza o to. Przechodzimy do drugiej kostki. W sumie to mogę to włożyć do woreczka, bo i tak to będę później wszystko podłączał. I kolejny film to już będzie właśnie z testu tych dwóch kostek. Chyba zrobię dwa filmy. Jeden z Noise Gate'a i drugi z Maxona. Czyli kostki, od której się wszystkie zaczęły overdrive'y późniejsze. Jakby ktoś nie wiedział, to Maxon wcześniej robił właśnie dla Ibaneza Tube Screamera. Także i po jakimś czasie oni po prostu wznowili produkcję tych kostek i zaczęli rywalizować z Ibanezem, tak? Maxon OD 808 Overdrive. Ładne pudełeczko, made in Japan. Widziałem, że na oficjalnej stronie w ogóle Maxona ma jakiś nowy, linia produkcyjna ma wyjść, limitowany chyba 400 kostek, czy ileś, nie pamiętam ile, z sygnaturą Facia, który był odpowiedzialny za produkcję, za nie wiem, projektowanie tych kostek, za złożenie ich, za wymyślenie tych kostek. W każdym razie ceny już były mocno zniechęcające, także wahałem się długo, jaką kostkę wybrać i w końcu jednak poszedłem w klasykę. Jeżeli ma ta kostka niedługo zniknąć w ogóle z rynku, to fajnie byłoby ją mieć, tak? Tym bardziej, że no mówię, nawet używki się pojawiają bardzo rzadko gdzieś na jakichś aukcjach, tak? Także okej, zobaczmy, co jest w środku. Mamy pudełeczko, User's Guide. No i mamy naszą kostkę gitarową. Dobra, odłożymy to na razie tu. Zobaczmy, co piszą w środku. Nikt tego nigdy pewnie i tak nie czyta, ale zajrzę. Ale już widzę, że tutaj nie ma nic ciekawego. Tone, balance, co to jest 3 balance? Controls output level to typically output levels above normal tone. Ok, drive, to wiadomo. Dobra, więcej drive'a, balance, do czego służy? To jest inaczej balans, to jeszcze inaczej głośność, z tego co tutaj widzę. No, dobra. Ok, no i tone, tak?
Ok, niskie, wysokie tony, made in Japan. Można 9V baterią zasilać pedał lub zasilaczem, tak jak ja go będę zasilał. No i mamy podłączenie, tak? Gitara do input i później output prosto do wejścia do wzmacniacza. I tak go podłączę. Tą kosteczkę. Fajnie wygląda. A, są stopki też takie chyba do przyklejenia, tak, żeby się nam kostka nie ślizgała. Tessa. Tak, dwie spiankowe takie stópki do przyklejenia, żeby nam się pedał nie ślizgał po jakiejś powierzchni. No i sam pedał. Uuu. Uuu. Bardzo dziwna tekstura farby, bo nie jest ona śliska, tylko jest ona mocno chropowata. Naprawdę jest jak żaba trochę. Go pewnie nie widać na filmie, ale cała kostka jest taka jak papier ścierny. Made in Japan. Voltage, be sure to use the correct Maxon AC adapter. Plus chyba jest na sleeve'ie i minus jest w centrum. Z tego, co widzę na kostce mamy battery compartment, czyli miejsce na baterię, wejście na zasilacz. No i samo wejście, nie wejście, a przycisk włączania i wyłączania. Już jakiś klej jest na tym. Pokrętła chodzą fajnie. Przyjemny, delikatny opór. I tyle chyba. Jestem trochę podekscytowany, bo wiele osób pisało, że te właśnie kostki są głównie do jakiegoś tam boostowania sygnału, czy do jakaś tam kompresji, żeby po prostu jakiś dźwięk troszeczkę bardziej ścieśnić, ściśnić, tighten up. W każdym razie no mam wzmacniacz, który po prostu, że tak powiem, błoto wyrzuca z siebie i gitara, która też jest mocno już, ma mocne te przystawki przesterowane. Także ogólnie jeżeli ten pedał by coś był w stanie zrobić z tym dźwiękiem, żeby on był bardziej zwarty, no to ja już byłbym już naprawdę super zadowolony i na to po części liczę, tak? Nie wiem kompletnie, czego się spodziewać, bo nigdy nie miałem żadnych kostek gitarowych wcześniej. Także zobaczymy. W każdym razie no nie chciałbym na pewno jej odsyłać, bo to jest klasyka, która może niedługo z rynku zniknąć. Że tak powiem pierwowzór, no bo wiadomo, co jest cała masa innych jeszcze zielonych kostek, Tube Screamery, Ibaneza i cała reszta innych klonów. W każdym razie no to była kostka W każdym razie to była firma, która zaczęła robić właśnie tube screamery, tak? I ona, nie wiem właśnie, czy ona najpierw robiła swoje, później Ibanezowi robiła pod jej marką Ibaneza i później wróciła do siebie. Nie wiem, jaka była historia, w każdym razie od tego się ponoć zaczęło, tak? Także to taki pierwowzór jest. Dobra, no i tak naprawdę tyle. Mamy tutaj jedną kostkę. Jedna kostka jest tutaj, druga kostka jest tam, dwa zasilacze. Idę zaraz to wszystko podpiąć. Jeszcze zobaczę tutaj, czy też jest napisane na noise gate'cie. Czy też jest napisane, bo tu jest ewidentnie jest tak, bo to chyba znaczy, że ten plusik jest właśnie na sleeve, czyli na rękawie wejścia i minus jest w centrum. A tutaj, z tego co widziałem, to chyba nie było nic od spodu na tej kostce i zgadza się. Na tej kostce nie ma nic. Nie ma nic pewnie w instrukcji obsługi, może coś bym znalazł. Zaraz zobaczymy. Także tak. Dwie kosteczki. Nie mam kabli w ogóle jeszcze podłączeniowych, bo, że tak powiem, nie był to jakiś tam planowany zakup. W każdym razie przetestuję je oddzielnie, bo mam tylko kable 3-metrowe i mam jeden taki, nie wiem, 20-10 centymetrowy. Także podłączę je oddzielnie, a kiedyś tam pewnie sobie przetestuję je też wspólnie, jak dokupię kable jakieś króciutkie, tak? Dobra, jedna rzecz jeszcze, którą chcę sprawdzić, to jest, czy jest tutaj... O! Nie uderzajcie się o siebie. Dobra, chwila. Zobaczmy jeszcze, jak one w świetle wyglądają. Dziennym. Bardzo ładnie wyglądają. To jest plastik, czy to jest metal? To jest na pewno metal. To jest wszystko metalowe. To też jest metal, tylko że farba jest jakaś taka matowa i dziwny ma efekt, jakby to nie był metal, tak? W każdym razie tak. Dwie kosteczki. Mam nadzieję, że dobrze je widać. No i tyle, dobra. Zobaczmy w instrukcji. Zobaczmy w instrukcji. Zobaczmy w instrukcji, czy jest napisane, czy rzeczywiście takich samych zasilaczy używa, ale na pewno tak powinno być, chociaż zgadza się. Center pin negative. Mamy minusik w centrum i na sleeve, na rękawie jest plusik, także zgadza się. Dobra, czas to wszystko podłączyć i zobaczyć pierwsze wrażenia z jednego efektu gitarowego i drugiego. Także tak. Ok. GoPro, stop recording.